Cześć, witam Was w kolejnym odcinku w temacie 300b AVT. Jak już wcześniej mówiłem w poprzednich nagraniach, większość rzeczy albo sporą część rzeczy kupuję w sklepie Ampton. Jak do tej pory wydatki związane z projektem 300b AVT jest to płyta od kolegi aluminiowa, która była w poprzednim odcinku, oraz zakup płytek drukowanych. Nie było bezpośrednio w sklepie AVT, więc ja zakupiłem to w sklepie lampyelektronowe.pl, gdzie koszt wyniósł razem z przesyłką równe 70 zł. I właściwie na tą chwilę to są jedyne koszty, jakie poniosłem związane z tym projektem. <clears throat> Dzisiaj muszę kupić co? Dzisiaj muszę kupić podstawki pod lampy. Podstawki pod lampy. O, teflonowe CMC, to sobie przejdziemy do nich później. Pod lampy 6SN7. Potrzebuję takie na druk PCB. Mamy najtańszego Octala za 7,50, za 7,60, Golda za 11,40, za 11,90. Dobra, ja biorę tego Golda dwa razy i do koszyka. Kontynuuj zakupy. Mamy w koszyku te dwie i potrzebujemy podstawki pod lampy, ale pod lampę 300B. No i co? Nie ma? Kurczaki. No zobaczmy. No dobra, mamy te. Te są niefajne, te też tak sobie, te też. Ale chyba wezmę. Tak. Tu nie mamy podanej średnicy. 32 mm. Dobra, moment, zobaczę, ile tam mam. No i okej, czyli dupa, że tak powiem. Czyli będę musiał jednak poszukać gdzie indziej. W związku z tym chyba to jednak będzie zakup na Allegro. Dobra, ale co jeszcze byśmy mogli tu zobaczyć? Kondensatory foliowe. Zobaczymy, jakie mają 180 nano, bo taki jest potrzebny. Panasonic. No dobra, czyli jednym słowem też dupa.
I chyba nic nie kupię w takim wypadku w tym sklepie, bo nic tu nie ma dla mnie interesującego. 180 nanofaradów i tylko na 50 V. No to dupa. Zobaczmy, czy może mają 50 kilo. 50 kilo może mają Alpsa. Aha, też nie mają. Dobra. Czyli nie pozostaje nic innego jak Allegro. Dobra. Pomin. Dobra. Mhm. O. No proszę bardzo, jaka cena? 5,70 coś. Ale taka mnie nie interesuje, chyba że nie znajdę taką, co bym chciał, to może się na nią zdecyduję. Jakieś dziwne te gniazda tutaj. No tak na dobrą sprawę to tylko ta pasuje. Z Audena. Dobra, to jeszcze może wejdźmy na stronę Audena. Kurczę. Super. Auden Audio. Mhm. Dupa. Dobra, to bierzemy to. 3 centymetry. Zaraz sobie sprawdzę, czy ja mam akurat 3 centymetry, czy coś innego, żebym kurczę wymyślił. Tak, równe 3 centymetry. Ale to nas nie specjalnie interesuje, bo jest to do druku, czyli do PCB. Pyk, do koszyka poszło. Kupuj dalej. Lampy. Ciach. Lampy. No ekstra. Dobra, to jak już jesteśmy na Audenie, to zobaczymy, co jest od Audena. Czy jest gniazdo pod lampę 300B? Jest takie, ale to mi się nie podoba.
Jest takie całkiem fajniejsze, ale też mi się nie podoba. No i dupa. Dobra, to tego Audena stąd ciach. A wpiszemy sobie 300b. Zobaczymy. Może podstawki nam pokaże. Przynajmniej tak mi się wydaje, że powinno. No jest. To jest ceramiczna, to jest ceflonowa. Ja korzystam z ceramicznych, są całkiem w porządku. 2, pyk, do koszyka. O, i płytka do tego, ale nie stosuję. Kupuj dalej. Dobra, czyli mamy już dwie rzeczy. Zobaczymy, co nam pokaże, jak wbijemy 180 nanofaradów. Czy ja wam pokażę później, gdzie to kupuję. Ale gówno, nic nam nie pokazało specjalnego. To jeszcze jedna rzecz. 220 ohm. Ok. 5 W. Spoko. MLD. Dobra. 7 W. Może tak. Nie ma. Dobra, one są gdzie indziej. Czyli tych nie ma, tych nie ma, więc mamy tylko i wyłącznie podstawki. Rezystory oraz część kondensatorów oraz złącza kupię zapewne w sklepie Temy. Czy jeszcze coś bym mógł tutaj kupić? Może jakiś potencjometr. Potencjometr. O. 50 kilo. Pyk, jest jakiś, zobaczymy. 2 razy 50 kilo. No nie, takiego to na pewno nie kupię. Telpod Unitra. Yeah, super. Liniowy. Coś tam, coś tam. Dobra, a zobaczymy. Nie wiem, czy jeszcze nie zdecyduję się na Analiza, na Chińczyka. Drabinka rezystorowa, bardzo fajnie, 135 zł. Ale to jest chyba pojedyncza, dobra. 120 zł, spoko. Pojedynczy.
Potencjometr z silnikiem. Z wyłącznikiem. SMD stereo. No super. Wieloobrotowy. No, ewentualnie mogę 100 kilo też. Też będzie działał. Nawet chyba jakieś mam jeszcze. Dobra, tu są jakieś takie tanie. Dobra. Zobaczymy jeszcze 2 razy 50 kilo. Z odczepem to w ogóle. Dobra, mam chyba taki. I go zastosuję chyba. Dobra. A jeszcze zobaczmy sobie 2 razy 100 kilo. 2 razy 500 kilo bez bałka. Okej, nie napisałem dokładnie. K. No ten są bardzo fajne i te wam polecam. Ale chyba użyję takiego trypoda, którego już mam. Poszperam, najwyżej coś kupię. To tak wam pokazuję orientacyjnie. Oczywiście wolałbym Alpsa. No, 100 kilo razy 2. No i chyba tak to zrobimy. 50 kilo razy 2. I płytka jest do tego. Silniczkiem mnie nie interesuje. 100 kilo razy 2. Stereo, logarytmiczne. 10 kilo, 500 kilo, 20 kilo, 250, 5 kilo, 100 kilo. Spoko. Może jakoś tak to trzeba posegregować. O.
Ciach. Te są tak. No dobra, 50 kg razy 2. Pyk, do koszyka. Idź do koszyka. No dobra, kochani. 147 zł mamy takie podstawowe zakupy. To tyle.